Witajcie rodacy. Poszukujecie budżetowego obiektywu full frame z autofokusem? No to mam dla Was Sirui Aurora A F osiemdziesiąt pięć milimetrów f jeden cztery. Zobaczmy, co to jest. Na froncie opakowania znajdziemy obrys produktu plus lakierowany napis modelu. Nie ma tutaj czy na bokach żadnej dodatkowej specyfikacji technicznej, no ale od tego macie mnie. Obiektyw jest bardzo dobrze zabezpieczony na czas transportu. Okala go z każdej strony mocny karton plus dodatkowe etui. Te jest obszyte mocno i posiada zamek niemal na górze. Po bokach są jeszcze karabińczyki, a na górze rączka. W środku miłe obszycie, aby obiektywu nie porysować, plus jeszcze znajdzie się miejsce na na przykład kabelek. Z dodatków w środku znajdziemy dwie naklejki producenta. Nie zabrakło też plastikowej osłonki, która uchroni przed rozbłyskami słońca czy nakapaniem na szkło podczas deszczu. Ostatnim z dodatków to karta gwarancyjna i co ciekawe, nie ma tutaj popularnej instrukcji obsługi. Tak Aurora Full Frame osiemdziesiąt pięć milimetrów wygląda od razu po wyjęciu. Obiektyw wykonany jest w całości z plastiku, ale dość mocnego, tak więc waga całości to pięćset siedemdziesiąt gramów. Spasowanie wszystkiego jest idealne, no i czuć, że jest to porządny sprzęt. Oczywiście dostaliśmy od góry dekielek ochronny i ten jest większą kopią oryginalnych od Sony. Wystarczy ścisnąć i sam odskakuje. Od spodu mamy taką typową nakrętkę, więc jeżeli macie jakieś szkła od Sonego, no to wiecie, o czym mówię. Odkręcając ją, zobaczycie, że Aurora ma port U S B do wgrania softu i ja od razu zaktualizowałem do najnowszej wersji jeden zero cztery. Tutaj też są pozłacane końcówki, bo obiektyw komunikuje się z każdym body i wspiera jego funkcje jak autofocus czy detekcję oczu. Patrząc od przodu mamy oznaczenia wielkości filtra sześćdziesiąt siedem milimetrów, a ja mam wersję z ogniskową osiemdziesiąt pięć milimetrów, no i w chwili obecnej to jedyna opcja z tej serii. Minimalną odległość, w której złapie się ostrość, to osiemdziesiąt pięć milimetrów, więc ujęcia makro, a nawet jakieś większe zbliżenia na małe obiekty nie wchodzą tu w grę. Dzięki połączeniu osiemnastolistkowej przesłony i dużego otworu względnego obiektyw zapewnia przyjemną plastykę, ale to zobaczycie później na przykładowych fotkach czy nagraniach. Oczywiście nie zapominajcie, że jest to naprawdę jasny sprzęt. F jeden cztery zapewnia przyjemny bokeh, jak i możemy go używać w dość niekorzystnych warunkach oświetleniowych. Na Aurorze mamy dwa przełączniki. Jeden jest dla pierścienia przesłony, możemy bowiem go mieć z wyraźnymi punktami aktywacji to dosłownie dwa milimetry, albo może chodzić gładziutko bez charakterystycznych kliknięć. Po drugiej stronie mamy kolejny przesuwaczek, tym razem od autofokusa, a powyżej przycisk, by tego zablokować. Super sprawa, no i fajnie, że w tej cenie coś takiego mamy.
Pierścień od ostrości jest całkiem spory i chodzi bardzo gładko, wręcz masełkowato. Co ciekawe, można nim kręcić w nieskończoność. Nie jest to minus, ale ja przyzwyczaiłem się, że jak już dojdę do granicy, czy to bliży albo dali, no to jest wyraźny stop. Sprzęt podzielę na dwie kategorie, filmową i fotki. No i jeżeli chcecie go głównie używać do nagrań, to jest to całkiem dobry pomysł. Po pierwsze, autofocus niemal za każdym razem łapie ostrość tam, gdzie tego chcemy, a efekt oddychania jest minimalny. Może ta szybkość łapania fokusa nie jest jak w przypadku dwa razy droższych obiektywów, no ale właśnie, to jest sprzęt dużo tańszy. Będąc na automacie, warto pochwalić Sirui, że śledzenie ostrości, jak ustawimy je na oko, no to jest w punkt. Człowiek może się poruszać przód, tył, lewo, prawo, nie ma to większego znaczenia i w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków mamy obraz taki, jakbyśmy tego oczekiwali od obiektywu. Ostrząc manualnie od nieskończoności do bliży, widzicie, że wszystko idzie płynnie. Szkło jednak głównie ma za zadanie robić fotki i w tym aspekcie sprawdza się naprawdę dobrze. Generowany obraz zarówno tu, jak i na wideo jest świetny, co zresztą powinniście już zauważyć. W tej cenie szkło produkuje ostre fotki nawet na przysłonie ustawionej na jeden cztery, a idąc dalej oczywiście jest jeszcze lepiej. Co prawda mamy tutaj występującą aberrację chromatyczną, zresztą zobaczcie, ten specyficzny fioletowy odcień jest widoczny na tym przykładzie nawet bez zooma, a co dopiero jak sobie przybliżymy. To jednak w budżetowych obiektywach, a nawet droższych jest typowe w pewnych okolicznościach, bo oczywiście nie cały czas. Tak samo rogi fotek na niskiej przysłonie są lekko rozmazane, gdzie środek to ostra brzytwa. Reasumując, jeżeli chcesz używać tego szkła do fotek, to tutaj zdecydowanie jest to obiektyw dobry i porównywalny do droższych oryginalnych obiektywów Sony. Jasne światło to coś, czego każdy chce. Szanuję też za mocną obudowę i lekkość. No i oczywiście generowany obraz jest świetny. Filmowcy również będą zadowoleni, bo autofocus w tym trybie jest cichy i nie ma problemu z ogarnięciem, gdzie chcemy owego fokusa, aczkolwiek tutaj sporo ma do powiedzenia wasze body i jego procesor. Cenę sprzętu widzicie na ekranie i jest to bez wątpienia świetny stosunek jakości do ceny. No i cóż, tym optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!